Betty! mondo! w liftoff Zastanów się Opamiętaj, popełniasz błąd Patricio Doro, powiedz Mariciu, żeby przyszła do salonu Chcę z nią porozmawiać Ucieszył mnie Twój telefon. Przyleciałem jak na skrzydłach. Co się stało? Usiądź. Chcesz czegoś? Kochać się z Tobą. To dlatego zadzwoniłaś, prawda? Nie możesz o mnie zapomnieć. Medzisz się. Nie chodzi mi o seks. Ciekawe, skoro nie chcesz się kochać, to w czym rzecz? Zmieniłam zdanie. Pomogę ci się zemścić. Złodziejka, jesteś złodziejką. Dlaczego? Okradłaś mnie z kilku dni szczęścia, bo nie przyjęłaś moich oświadczeń od razu. Hmm? Bałam się, ale nadrobiliśmy stracony się? czas. Straconego czasu nie można nadrobić. Nie da się. Nie da. Kim jest ten mężczyzna? To Daniel, kuzyn Mariciu i mój ukochany. Obyś wiedział, co robisz. Wiem. Stąpam twardo po ziemi. Nie liczysz się z jej uczuciami. Marichui wie, że pragnę jej dobra. Wzywałeś mnie. Chcę z tobą porozmawiać. Podjąłem pewną decyzję. Słucham. Wyjedziesz z kraju. Dokąd chcesz mnie wysłać? Do Kostaryki. Są tam świetne szkoły dla niewidomych. Porozmawiajmy o tym. Zdecydujmy wspólnie. Nie trzeba. Ja już postanowiłem. Tato nie chcę wyjeżdżać. Tutaj jest państwowa szkoła dla niewidomych. Rafael ją skończył. Twierdzi, że jest bardzo dobra. Rafael niczego więcej cię nie nauczy. Musisz kształcić się dalej. Nie chcę wyjeżdżać. Tu mam rodzinę. I ja jestem jej głową. Zamówiłem już bilety lotnicze. Jutro lecisz z kandelarią. Słyszałeś, co powiedziałam? Daniel jest moim chłopakiem. Cześć, jak się masz? Miło Cię poznać. Nie spotkaliśmy się dotąd, ale wiele o tobie słyszałem. Tak? Pewnie od mojej siostry. Jesteśmy bardzo zżyci. Nie tylko od niej. Marichui też nie przestaje o tobie opowiadać. Dziwne. Podobno mówi, że mnie nienawidzi. Ja jej nie wierzę. Ja też nie. Przeczytam mu wyraz jej twarzy. Twierdzi, że cię nienawidzi, żeby ukryć swoje prawdziwe uczucia. Ale miłości nie da się ukryć. Wystarczy spojrzeć na nas. Przestań. Mówię prawdę. Niech się dzieje, co chce. Mariczu nigdy nie przestanie cię kochać. Tato, nie rób mi tego. Nie chcę wyjeżdżać z Meksyku. Chcę być z Wami. Nie. Postanowiłem, że wyjedziesz. Słyszałam, jak kłóciłaś się z mamą. To nie ma nic do rzeczy. Powiedz prawdę. Zniosłam już tyle, zniosę i więcej. Co masz na myśli? Kłóciłeś się z mamą, bo masz kochankę? Kto ci na opowiadał takich bredni? Co ci przyszło do głowy? Czy nie dlatego wysyłasz mnie za granicę? Żebym nie dowiedziała się, że rozwodzisz się z mamą? Nic podobnego Mylisz się Kłóciliśmy się o coś innego Ale wciąż się kochamy Darzymy się uczuciem I nigdy się nie rozstaniemy nie oszukujcie mnie. Mam dość kłamstw. Lepiej powiedzcie prawdę. Prosto z mostu. Cieszy mnie to, co mówisz o Mariciuj. Ale, ale dlaczego nie chce mnie widzieć? Dlaczego wciąż mnie odtrąca? Mówiłam ci, że to pozostaje dla nas tajemnicą. Tak, ale nie chciałam cię słuchać. Rosja mówiła, że lubicie się z Marićuj. Trudno jej nie lubić. Jest miła i czuła. Należy do tych osób, które od razu wzbudzają sympatię. Widać, że dobrze ją znasz. Marićuj jest szczera. Niczego nie ukrywa, nawet swoich uczuć. Oczarowała mnie. Od razu ją polubiłem. A ona pokochała mnie jak brata. Ale moje serce od pierwszego wejrzenia należy do tej kobiety. Dopóki cię nie poznałem, obawiałam się, że możesz skrzywdzić moją siostrę i że znowu będzie cierpieć. Rozumiem. Też bym się martwił, gdyby przy Rosji okręcił się jakiś podejrzany facet. Zarówno ona, jak i Mariciu są jak główne wygrane na loterii. To prawda. Szczera prawda. Powiedzcie prawdę. Niczego przed Tobą nie ukrywamy. To dlaczego ojciec wysyła mnie za granicę? Pozwól, Cecilio. Chcesz znać prawdę? Tak. Powód, dla którego chcecie wysłać daleko stąd, nazywa się Juan Miguel San Roman. Jego tu nie ma, jest w Stanach. Może wrócić w każdej chwili. Jeśli wróci, to dlatego, że ułożył sobie życie. Ty wciąż go kochasz. Wmawiasz sobie i nam, że to nieprawda, ale nas nie oszukasz. Nigdy nie przestałaś go kochać. To bez znaczenia. Mam swoją godność. Niezależnie od tego, co zrobi Juan Miguel, ja mu nie wybaczę. Chciałbym w to wierzyć, ale widzę, jak reagujesz, kiedy ktoś o nim wspomina. To już przeszłość. Teraz każdy z nas idzie swoją drogą Nie wyjadę z Meksyku Nie będę się dłużej poświęcać dla pana Miguela Mam tego dość A rozstanie z rodziną byłoby poświęceniem Posłuchaj jej Nie wiem Pozwól mi zostać Nie chcę być z dala od was Jesteśmy rodziną Tyle lat żyliśmy w rozłące. Teraz musimy nadrobić stracony czas. Masz rację. Ale zostaniesz pod warunkiem, że obiecasz, iż nigdy nie uwierzysz w to, co ci powie Juan Miguel. Obiecaj, Marichui.